Stary, dobrze, że nie poszliśmy na tę lekcję. Niby tak, ale może w końcu byśmy się czegoś nauczyli. Człowieku, szkoła cię niczego nie nauczy. Ja nie mam pojęcia, jak działa giełda, jak rozliczyć P I T, a obliczę kosinusy i inne pierdoły, które nie mam pojęcia, do czego służą. Ja ci napiszę wzór, wzór strukturalny dwa metylopropanolu, a nie wiem, jak zrobić sztuczny dym, krew, czy cokolwiek, żeby ten film był bardziej efektowny. Najwyższy czas to zmienić. To co, idziemy na Facebooka?